Zawód pielęgniarki, pielęgniarza, bo to jest jednoznaczne, ma się bardzo dobrze. Świadczą o tym dobre nabory, dobra rekrutacja od wielu lat. Bardzo się cieszymy, że młodzież bardzo chętnie podejmuje studia na kierunku pielęgniarstwo. Od dwóch lat mamy, już trzeci rok zaczęliśmy, drugi stopień pielęgniarstwa, więc jest ta drożność kształcenia. Chcę również zaznaczyć, że nie tylko młodzi ludzie, ale również osoby już dojrzałe potrafią u nas studiować i myślę, że bardzo dobrze im to wychodzi. Myślę, że dowodem na to są, są fakty, że nasi absolwenci dostają pracę od ręki, nie muszą czekać. Bardzo chętnie wszystkie placówki ochrony zdrowia przyjmują ich z otwartymi rękami i cieszą się, że mają tak dobrze wykształconą, przygotowaną do zawodu kadrę. Myślę, że już nie można się skarżyć na uposażenie, dlatego że w końcu zostaliśmy, ponieważ też jestem pielęgniarką z wykształcenia, w końcu zostaliśmy docenieni. Pielęgniarki są dobrze wynagradzane, chyba są zadowolone, bo jak słyszę opinie ze środowiska, więc są to pozytywne opinie. I wszystko zmierza ku dobremu, bo zaraz czekają znowu pielęgniarki podwyżki, z tego co wiem.
Rzetelnie przygotowywać się do przyszłej pracy zawodowej. Zawsze będę służyć pomocą potrzebującym, słabym i cierpiącym. Ślubuję dbać o honor uczelni, wzbogacać jej tradycje i dorobek. Ślubuję.
Jest to uroczystość symboliczna, która, z którą wiąże się przynależność do określonej grupy zawodowej, do grupy zawodowej pielęgniarek i studenci podczas ślubowania oczywiście składają przysięgę niesienia pomocy pacjentom, drugiemu człowiekowi. Ten zawód jest atrakcyjny nie tylko u nas, ale w całej Polsce, jak i na całym świecie. Generalnie system opieki zdrowotnej potrzebuje cały czas i niezmiennie personelu pielęgniarskiego. Myślę, że tak. Myślę, że świadczy o tym również to, że decydują się na naukę na drugim stopniu, również na naszym wydziale. Ponadto są niezwykle aktywni podczas praktyk zawodowych w szpitalu i podejmują wiele inicjatyw społecznych. A jeśli podejmują inicjatywy społeczne, to jak najbardziej jest to powołanie. Kształcimy przede wszystkim praktyków.
E, I generalnie nasi studenci e, bardzo często już e, po ukończeniu pierwszego stopnia podejmują pracę zawodową.